Więc tego typu zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie łoba ben tego typu. Właśnie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Właśnie, trzeba myśleć główką, nie dupą, tego typu. Widzicie? Mamy się myśleć tego typu. Jak tam Konrad? Boję się wody? Co, zamilkłeś, kurwa? <laughs> Boję się wody? Konrad? Za co wylądowałeś? Jakoś kurwa nie widzę filmu twojego. No, boję się wody. Przyznaj się, za co wylądowałeś do paki? Co? Powiedz tak szczerze, otwarcie swoim finom, jak się mówi. Tego typu. Za co wylądowałeś, chłopie? Widzisz? Boję się wody, Konrad? Taki kozak, a jesteś pizda. No ale cóż. Jak się mówi, boisz się wszystkiego. Boję się wody, Konrad. Tak się kurwa do mnie spinałeś jak pizda, a sam zostałeś pizdą już. Przyznałeś się, za co wylądowałeś? Boję się wody, Konrad? Na Discordzie, na wykupie z tagu Bonzo. Co? Bo ja tak się zastanawiam. Taki kurwa mocny w gamie, kurwa, co ty nie lepszy, kurwa, co i jak, rzucałeś się jak ciota, jak u fraje, a do paki wylądowałeś. Dopiero wyszedłeś. No to jak? Boisz się wody, Konrad? Co, dupa cię spiekła? <laughs> Widzisz, Konrad, boisz się wody. To jest właśnie myślenie tego wszystkiego. Wydaj się, za co wylądowałeś. Czy byłeś na celi ogólnej, czy na pojedynczym celi? No? Czy cię urchali w dupę? Boję się wody, Konrad, co? Bo ja tak się zastanawiam. Taki kurwa byłeś kozak tutaj, o Jezus, co nie to. A wylądowałeś na cele. Do paki. Ja pierdolę.
No. Przyznasz się wszystkim dookoła? Boję się wody, Kondrat? <laughs> No. I co? Rura ci pękła. Taki kurwa mężczyzna jesteś. Ja pierdolę. Za co wylądowałeś? Ja wiem za co. Mogę ujawnić. Za co? Boję się wody, Konrad. Ja wiem dokładnie. Tego ja chcę wiedzieć od ciebie. Za co ty wylądowałeś. I żebyś się przyznał. Wszystkim Finom. Za co wylądowałeś. <laughs> No. No, słucham cię bardzo. Jakoś kurwa zamilkłeś. Taki kurwa byłeś mocny, robiłeś inne rzeczy i teraz wymiękłeś jak ciota, jak frajer? Boję się wody, Konrad? Co? Cię zapuszkowali i chuj. Siedziałeś. Widzisz? Ja nigdy nie byłem karany, nigdy nie byłem w więzieniu. A ty? Za swoje głupoty? No chłopie. Boję się wody, Konrad, no co? Może powiedz tak szczerze, otwarcie na filmie swoim. Tego, że wylądowałeś. Powiedz tak szczerze, otwarcie, za co wylądowałeś? Nie zmyślaj, bo to ja wiem, że twoje zmyślenie to jest pojebane. Bo to nic ci nie składa do jednej kupy. Wręcz przeciwnie, sam się wpierdalasz, ale chuj. <laughs> Widzisz, boję się, Konrad. Przyznasz się, czy będziesz tak w dupie siedział? Boję się wody, Konrad. Co? A jak tam więźniowie? No? Boję się wody. Jak tam więźniowie? Jak białko pokazałeś, za co wylądowałeś? No? No? Boję się wody. No opowiedz tą historię, jak siedziałeś w więzieniu. Jak pokazałeś białko? Za co wylądowałeś? Ja wiem za co. Dokładnie o tym wiem. Bo dzięki mnie to wszystko wyszło. Dzięki mnie i innych osób. Wpakowaliśmy cię do paki. Dopiero wyszedłeś. Boję się wody. No.
<laughs> Widzisz, jak nie masz, nie będziesz miał jaj. Boję się wody, Kondor. <laughs> Widzisz, ja nigdy nie byłem karany, nie siedziałem w więzieniu, a ty? No, boję się wody, Kondor. No i jak? Jak się czułeś? <laughs> Ja się zastanawiam. Kogo chciałeś debila zrobić? Samego siebie zrobiłeś debila. Boję się wody, Konrad. No i co? Warto było ze mną zaczynać? Boję się wody, Konrad. Warto było wkurwiać mnie. Mówiłem, że ruszę z całej pety wszystko. Konrad, boję się wody. Obiecałem, że ruszę i poruszę. A ty nie wierzyłeś i co? Przyznasz się, za co wylądowałeś? Czy nie? Czy ja mam cię wydać? Boję się wody, Konrad. No? Bo twoje zmyślania i inne rzeczy, to co zrobiłeś tam na filmie, to naprawdę to nikt tego nie łyknął. Wręcz przeciwnie, zrobię sobie batę na dupę, że jesteś winny. Boję się wody, Konrad. <laughs> Widzisz? Główka pracuje. A ty co? Boję się wody, Konrad. Myślałem, że będziesz cwany ode mnie. No. Parę osób mi tu pomogło, żeby do czupy cię władować. Boję się wody. Parę osób mi pomogło, żeby cię wjebać. No to, no chłopie, to lepiej trzyma się z dala już ode mnie. Zdziwiony jesteś? Boję się wody, Konrad? No. Taki mocny byłeś i inne rzeczy, a tu bęc poszło w pizdu. <laughs> Tak. Boję się wody, Konrad. Przyznaj się, za co wylądowałeś. Jak nie, no to ja wystawię cię, za co wylądowałeś. Bo mam dokumentację. I zobaczymy, kto już będzie górą. <laughs> Bęc tego typu.